W wielu polskich domach panuje tradycja czekania na gwiazdkę. Dzieci w tym okresie zadają również ciekawe pytania.
Tato! Tato!
No cholero jasna, co ty chcesz, gówniarzu?
A kiedy przyjdzie Mikołaj?
Przecież Mikołaj nie istnieje. Mikołaja nie ma.
Ale jak to nie istnieje? Jak to nie przyjdzie? Jak to Mikołaja nie ma?
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
Faktycznie, może niektórzy wmawiają nam, że Mikołaj nie istnieje, ale pamiętajcie, że Mikołajki i święty Mikołaj istnieją i nawet jak jesteście dorośli, to na pewno istnieją. I dzisiaj ja zabawię się w takiego Mikołaja, mimo że mamy już po Mikołajkach, ale będę rozdawał kosę, którą sami wybierzecie. Dlaczego? Już tłumaczę. Ponieważ jest to materiał sponsorowany przez stronę CSGOempire, na której dodatkowo możecie wygrać 100 tysięcy dolarów, ponieważ to jest dodatkowy Christmas giveaway i możecie też tutaj, moi drodzy, się z tym zapoznać, jak to wszystko wygląda. Ale poza tym na stronie jest również Daily Gift, który możecie sobie odebrać i tych Daily Giftów, jak widzicie, jest tutaj ograniczona ilość. Uwaga, ja odbieram, mamy P250, czyli 0,03, czyli 3 centy trafiają na moje konto. Wy też możecie sobie wejść, link do CSGOempire znajdziecie w opisie i możecie dodatkowo sobie zagrać. Ale słuchajcie, o co chodzi z tym giveawayem kosy? Ale o co chodzi żiżej z tym rozdawaniem kosy, którą sami wybierzemy? Już tłumaczę. Słuchajcie, za każde 1000 łapek w górę, które zostawicie pod tym filmem, będę do całości dodawał 25 dolarów, czyli do wartości kosy, która do was trafi. No chyba że będziecie chcieli to rozdzielić, w zależności od was. Wy w komentarzach będziecie wysyłać waszego trade URL linka oraz proponowaną kosę, która może być wysłana na przykład do ciebie. Czyli jeżeli pod tym filmem wbijecie 1000 lajków, to rozdaję wam kosę o wartości 25 dolarów. Jeżeli 2000 to 50, jeżeli 4000 lajków to już mamy 100 dolarów i tak dalej, i tak dalej. Od was to zależy, a ja zabieram się za betowanie. Na swoim koncie posiadam 756 dolarów na obecną chwilę i plan jest taki: podwoić tę kwotę. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w mniejszej ilości klików niż w poprzednim odcinku, bo jak zapewne niektórzy z was pamiętają, tam było chyba 6 kliknięć do kosy albo 7 kliknięć do kosy. No i udało mi się to zrobić. Mam nadzieję, że teraz pobiję ten rekord. Pamiętajcie, że ruletka to jedna wielka loteria, a ja na samym początku może postaram się wejść tymi 200 Dolarami, bo jak mam dojść do wyższej kwoty, to powinienem, moi drodzy, obstawiać grube wyniki od razu na starcie. Wiecie, 200 dolców to jest całkiem, całkiem sporo. Coś mi tutaj wibruje w telefonie. No i niestety te 200 dolców tracę, bo wpada tutaj żółte. No ale wiadomo, idąc tokiem myślenia tutaj teraz, to powinienem obstawić 400, tylko czy ja... No, w sumie jak obstawię 400, to i tak to stracę, więc albo wszystko, albo nic, więc uwaga, moi drodzy, te 556 na żółte. No i albo wyjdę teraz na plus, na tysiaka, albo nie. I to przegram. Stój! Stój! Jest! 1112, moi drodzy. 1112. Potrzebuję naprawdę gruby plus, żeby wszedł mi powiedzmy te 400. To będzie w trzech kliknięciach. Ale czy ja mam to zrobić? Dobra, dobra, robimy to, moi drodzy, robimy to. 400 wchodzi na żółte i uwaga, zostaje mi 712 na koncie. Czy będzie żółte? Jest, moi drodzy, żółte! 1512,56. Jest to nowy rekord, moi drodzy, w trzech kliknięciach udało mi się. A teraz, żeby pokazać wam, co możemy na przykład za te 1500 końców wypłacić, dajmy na to AWP Dragon Lora, który jest zresztą świetny. No i mam nadzieję, że wam również będzie się tak udawało. Nie wiem, czy to mikołajkowe szczęście, czy <laughs> wiecie, urok osobisty. Ale za te 1500 dolków ja mogę naprawdę wiele skinów tutaj wypłacić. Zobaczcie, ile tu jest kos. O, może wejdziecie sobie po prostu, jak nie wiecie, jakie są kosy w CS-ie, to może wejdziecie na CSGO Empire i sobie tutaj stąd wybierzecie jakąś kosę. Tu macie też podaną kwotę, więc w zależności ile będzie lajków, pamiętajcie, to plus 25 dolarów za każde 1000 lajków wpada na konto, w zależności od was. Także no, wy wybieracie, zobaczymy, jak wam pójdzie. Przypominam oczywiście tym, którzy chcą zagrać na CSGO Empire, że na dole znajdą specjalny link, żeby tam wejść, przekierować się i sobie zagrać. No a ja cóż, dzisiaj wam dziękuję, moi drodzy, no Święty Mikołaj przyczynił się tutaj do naprawdę niezłych cudów. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco. Pamiętajcie, żeby też kliknąć ten dzwoneczek, taki magiczny dzwoneczek na YouTubie jest, i odwiedzać mnie na social mediach. To tyle, trzymajcie się ciepło, cześć, komentował Żiżej. Idę rozdawać prezenty. Pa!